Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać nietypowo, nie schleich, ani nie collecta, nic figurkowego, tylko moje konie na howrse kropka p l. A więc tak, jak widać, mam trochę tej gospodarstw. No, a więc tak, zaczniemy stąd. O, stąd. O. Będę wchodziła w każdego, znaczy tutaj z tych przejadę, tylko tak, tak, ym, tutaj jest Perry, Berry, Lexus, Christian, Agonia, Galia, Galaxy, Goldie, Izabel, Czarnoksiężnik, Biscuita, Pusia, no na dół, Sweet, Felix, Krezus Junior, Sonata W, Gacuś, Patryk, Lilka, Max, Ludmi, Sam, Lumi, Maxi, Max, y, Guma, Wskazówka, Parówka, tak, Gusia, Andrzej, Apollo, Gary, Hatten Silver ma siedemdziesiąt dwie gwiazdki, sprzedam ją, Parabataj, Nanek, y, Nemezis, Racja, y, Santos, Uran, Jankas, Molinezja, Dustin, William, Bunia, Kerry, Wskazówka, Lizak, Burunia, Kala, Samir, Niniek, Nastian, wiem, głupie imiona, Porogu, Lamus, <laughs> Lamus, Lucky, Phil, Rosa, Minion, Hunter, Cam, Lorian, Haliop, Finn, Pustka, Kordian, Trakeński, Anastazja, Asyria, Mira, Edmund, Demon i Eliza, Pegas, Krezus Junior, Rubin Gala, Kai, Sontar, Avignon, Okser, Oślik, Klara, Ogieruś, tam mało, tak, David, znaczy Dawid to jest akurat Wulkan, Lila, Róża, Wiktor, Heban, Krezus Junior, Kala, Oliwerek, Wskazówka, Jim Weaver, Gabi, Persze, o, Perszeron, fajnie, Lyra, Wskazówka, Medusa, Mroczny, Hatny Silver, Lili, Lilka, Karmelka, Faraon, Da-, D-, Dawid i Drake. Ym, a więc tak, to by było na tyle, że czekajcie, wejdę sobie w Perszerona, to jest klacz. Dodam od razu do upsik, do Ym, gospodarstwa, bo mam ziemniaki się nazywa. A więc tak, ym, właśnie teraz wychodzimy i mamy inne konie i ziemniaki. I tak, jeśli chodzi o ziemniaki, to też tylko przejadę. Ym, Salome, Salomea, Roma, Mula, Omadeo, Clarice, Kronos, Suro, Chris, Annabeth, Olimp, Tamiza, Kate, Percheron, no właśnie, Onyx, Otylia, Omega. No i tak, teraz wchodzimy w jednorogi. No. No i tutaj już w tego. Tak, jest to Spacja, Sułtan, Imago, Róża, Manticora, Glowin, Summer oraz Bursztynka. I tak. Mm. Chwilka, ja sobie może postawię coś. Coś. Żeby... Nie, to jest za wysokie. Chcę, żeby mi było wygodnie, bo mi jest strasznie niewygodnie. Matko boska. Chwilkę. Wchodzimy w straszne... Nie, no nie mogę. Nie wierzę w to. Muszę trzymać. A więc tutaj będziemy wchodzić po kolei, także tu jest balem. Chwilkę, bo tutaj. O tak. Ja nie umiem, jakby ktoś wiedział, jak nagrywać z komputera, w sensie, że normalnie ekran widać, to by było fajnie. Balem. Ym, okej. Balem. Aha, dobra. Ym, Andromea jest na wyprawie pod drzewko. Już wszystko jasne. Andromea? Tak, już Andromea poszła? Nie, Abrasax poszedł. Abrasax to jest ten. Ostrość. O. Dobra. Teraz mój nowy nabytek, czyli Firestorm. Muszę załatwić mu jakąś maść. Kolejny koń na drzewku, no błagam. O matko, matko. I to było właśnie, to była Apokalipsa z pieczęcią ciemności. Alejandro też jest na drzewku. Maze, Maze pokażę, potem Andromeda też jest na właśnie na drzewku, tak. To jest Maze. Andromeda jest na drzewku. Wulkan. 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 Shadow.
Death, The Key, Shadow of the Night, Próżnia, no i Malen z powrotem. No nie, no nie wierzę. No i teraz będzie wycisk, ponieważ w złotym jabłku mam koni tyle. A więc tak, wchodzimy od pierwszego. Olek. Wiem, piękne imię. Olek. No już ty. Zalantajer. Kane. Lucian. Cheyenne. No ładuj się. Nick. Safira. James. Uncja. Neon. Nefertiti. Alcatraz. Una. Taiga. Set. Narnia. Kai. Estorian. Epic. Newt. Maracas. Uno. Nocna Furia. Percy. Dominik. Borys. Hattengold. Lecę najszybciej jak się da, naprawdę. Faraon. Mysa. Majestic. Run Wild. Gwiazdor. Tam jest. Yy, Menefis nie łapie, albo złapie siodło. Siodło! Mam siodło. Mm. Rum. Kara. Misa. Druga misa? O, nie wiedziałam nawet. <laughs> Cień.
Enigma. Nie widać jej. O. Bong, y, banga. Bongo, banga. Ten koń jest na drzewku. A kto to był? Chwilkę, znajdę, dobra. Banga, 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 banga. Banga. Kira jest na drzewku. Kira. Ten koń. Aha. Chwilkę. Samantha. To jest Samantha. Waleryk. Nirvanos. I następny koń, czyli Angel, jest na Angel. Jest na drzewku. I tam dalej. Już parę, już mało zostało. Teddy. Glade. Flame. Yy, Santorini. Demeter. Yy, o, klacz się oźrebi. Wow. No to odbierzemy od razu poród. Dobra. dwadzieścia. Ło, jaki wybór. Poślij po weterynarza. Oźrebienie Demeter, ogierek, Demeter, to może być debil. <laughs> Nie, żartuję. Mm, Dumel. A jaka to w ogóle rasa? Profil przyrostek słodkiej łzy. Tennessee Walker. No spoko. Dobra, yy, wchodzimy w złote jabłko. Co była? Demeter tu była. Od razu ją oporządzę. Dobra, Demeter. Chaty Nasty. Kalahari. Dereszka. Nashua. Oraz James, mój najstarszy koń. W sensie, że najstarszy, najstarszy. Ma najwięcej lat. Jest naprawdę ładny. A ma lat ile? Zaraz sprawdzę. sto pięćdziesiąt pięć lat i cztery miesiące. Ale tutaj jakoś, jak widać, nie błyśnie. No właśnie. No. No i to by było na tyle. Tutaj podziwiajcie klacz arabską. No to dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Pa, pa.